Emocje, emocje, wszędzie emocje. Czy charyzmatyką chodzi tylko o emocje? I czy emocje w wierze mogą być pomocne? O tym więcej dzisiaj, w kwadrancie ku zesłowem. Dzień dobry, witajcie bardzo serdecznie w dzisiejszym kwadransiku ze Słowem. Myślę, że to będzie bardzo, bardzo, bardzo ciekawy kwadransik i bardzo ciekawy odcinek, ponieważ powiemy sobie o kontrowersjach, powiemy sobie o wątpliwościach, powiemy sobie o właśnie charyzmatycznym sposobie modlitwy, który dla wielu... Oznacza zdradę prawdziwego, e, duchowego życia, ponieważ według nich duchowe życie i emocje to są w ogóle dwie różne rzeczy, i tam, gdzie są emocje, tam nie ma prawdziwej duchowości, prawdziwego nawrócenia. Czy to prawda, czy nieprawda, o tym powiemy sobie dzisiaj w kwadranciku ze słowem. Także myślę, że to będzie bardzo, bardzo interesujący temat i interesująca kwestia. E, w ogóle zaproszę Was tu zdradzę, bo nikomu jeszcze nie mówiłem. Także Wam dzisiaj mówię. 30 października o godzinie 19 będę raz jeszcze gościem Bogdana Rymanowskiego na jego kanale i tym razem w ogóle to będzie bardzo ciekawa rozmowa, ponieważ zostałem zaproszony do rozmowy razem z Dawidem Mysiorem, który reprezentuje trochę inne stanowisko w wielu kwestiach. Myślę również w kwestii tej, o której dzisiaj sobie powiemy. Myślę, że to będzie bardzo ciekawa dyskusja ludzi, którzy są katolikami. I Dawid jest katolikiem, i ja jestem katolikiem. Ale mamy bardzo różne spojrzenia na te same rzeczy. Także zapraszam Was na kanał Bogdana Rymanowskiego 30 października o godzinie 19 na żywo. Także będzie się działo i bardzo się cieszę na tą rozmowę, która myślę będzie przeciekawa. Dzisiaj, kochani, chciałbym, żebyśmy otworzyli sobie kilka fragmentów i porozmawiamy sobie o różnych Różnych fragmentach Słowa Bożego, które będą pokazywały Jezusa, który ma emocje. Pokażemy Jezusa, który no, był człowiekiem z krwi i kości, również przeżywał różne emocjonalne stany, i będę chciał odnieść się właśnie do tego zarzutu, który często się pojawia, że przeżywanie emocji. W życiu duchowym jest czymś złym. Bardziej jeszcze nawet pójdę w kierunku takim, który często się słyszy. Jak sami wiecie, jestem zaangażowany w ruch charyzmatyczny od samego, tak naprawdę, początku. Sam przez różne sytuacje przechodziłem, widziałem w ruchu charyzmatycznym, chociaż nie tylko, różne skrajne sytuacje, które w mojej ocenie nie były właściwe i nie były dobre. Aczkolwiek, tak jak powiedziałem przed chwilą, widziałem różne skrajne sytuacje w wielu różnych ruchach. I tych bardziej spokojnych, wyważonych i tak dalej. Więc tak naprawdę myślę, że tym bardziej taki zarzut w związku z emocjami pojawiać się może nie tylko w kierunku charyzmatyków tak zwanych, bo tak naprawdę każdy wierzący ochrzczony jest charyzmatykiem, bo ma Ducha Świętego w sobie i ma dary ducha świętego w sobie. Ale bardzo często kiedy ktoś mi mówi o właśnie zarzucie charyzmatyków i emocji, to ja pytam taką rzecz, a mówię: a "Nigdy nie pamiętasz, żebyś był na przy świętej w trakcie przy świętej uroniła ci się łezka, bo organista właśnie pięknie zagrał na przy świętej i czy to było złe?" No właśnie, więc często wylewamy dziecko z kąpielą yy, rzucając takie bardzo radykalne tezy, i dzisiaj do tego będę chciał się odnieść. I pozwólcie, że przeczytamy wspólnie kilka fragmentów, to będą cztery fragmenty, na których się na moment zatrzymamy yy, i o kilku moich refleksjach też Wam na koniec powiem. Także pierwszym fragmentem, który yy, otworzymy sobie, będzie fragment z Ewangelii według świętego Jana 11 od 32 do 36. Przepraszam za te psy w tle, ale one jak widać też są w emocjach. No, chyba ten odcinek na nie tak wpływa. Jana 11, 32-36. Jest to fragment, w którym w szerszym kontekście czytamy o wskrzeszeniu łazarza. I czytamy tak. Gdy Maria przyszła do miejsca, gdzie był Jezus, ujrzawszy go, upadła mu do nóg i rzekła do niego: Panie, gdybyś tu był, mój brat by nie umarł. Maria wiedziała, że Jezus miał moc uzdrawiania chorych. Więc wiedziała, że gdyby był tam Jezus, prawdopodobnie jej brat łazarz by nie umarł. Zresztą Jezus sam mówi do swoich uczniów: cieszcie się, że mnie tam nie było, i cieszę się, że mnie tam nie było wcześniej, bo prawdopodobnie zobaczyliby uzdrowienie łazarza, a nie zobaczyliby wskrzeszenia, czyli dużo większego cudu, który się dokonał. Gdy więc Jezus ujrzał, jak płakała ona i Żydzi, którzy razem z nią przyszli, wzruszył się w duchu, rozrzewnił i zapytał. Gdzieście go położyli? Odpowiedzieli mu, panie, chodź i zobacz. Jezus zapłakał, a Żydzi rzekli: Oto jak go miłował. Więc pierwszy fragment, który, który czytamy, jest fragmentem, w którym Jezus wzruszył się w duchu i zapłakał. Jezus okazuje emocje. Jezus, i to, to na co chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, kiedy czytamy teraz te fragmenty, to jest to, że zobaczcie, że. Jezus wypełnia wolę Bożą. W każdej z tych historii zobaczycie, że Jezus jest w trakcie wypełniania Bożej Woli, albo za chwilę będzie wypełniał coś, co wiemy, że jest Bożą Wolą, Wolą Jego Ojca. I razem z tym wypełnianiem Woli Bożej widzimy w tym emocje Jezusa. Jezus wypełnia wolę Ojca, i to jest bardzo często połączone z jakąś taką zewnętrzną. Em, Emocją, którą, którą widzimy, którą ewangeliści opisują. Idziemy dalej. Mateusza 26, od 36 do 38. Wtedy przyszedł Jezus z nimi do ogrodu, zwanego Getseman, i rzekł do uczniów: Usiądźcie tu, ja tymczasem odejdę tam i będę się modlił. Wziąwszy z sobą Piotra i dwóch synów Zebedeusza, począł się smucić i odczuwać trwogę. Wtedy rzekł do nich: Smutna jest moja dusza aż do śmierci zostańcie tu i czuwajcie ze mną. To jest znowu bardzo ciekawy fragment, w którym widzimy, że za moment Jezus będzie wchodził Jezus już jest na, na, na progu tak naprawdę wchodzenia w te najważniejsze momenty jego przyjścia na ziemię czyli za chwilę odbędzie się e, cała ta męka Droga Krzyżowa e, odbędzie się moment, w którym Jezus przez swoje cierpienie będzie zbawiał świat. Będzie ratował świat, i będzie wchodził w te, w te tajemnice męki śmierci, później z martwych wstania. I widzimy tutaj, że Jezus chwilę przed począł się smucić i odczuwać trwogę. Jezus jest pełen emocji, jest na tyle pełen emocji, że jeszcze w innym fragmencie czytamy, że pocił się krwią. To czytałem kiedyś taką em, medyczną. Em, Medyczny opis tej sytuacji, kiedy człowiek poci się krwią, to jest w skrajnym w ogóle stanie już emocjonalnym, gdzie tak naprawdę już wtedy można umrzeć. Jezus już wtedy mógł umrzeć, bo wziął na siebie grzechy świata. I, i widzimy te, te emocje, i zobaczcie, to jest bardzo też interesujące i ciekawe w kontekście emocji, przeżywania emocji, że emocje były skrajnie negatywne, a Jezus, mimo skrajnych emocji, idzie wypełniać wolę Ojca zostawiam wam taką e, małą myśl, którą, którą będziemy za chwilę rozwijać. Marek 1 od 40 do 42. Wtedy przyszedł do niego trendowaty i upadając na kolana prosił gości. Chcesz możesz mnie oczyścić. Zdjęty litością. E, to jest bardzo mało mówiący fragment zdjęty litością, tak po polsku trochę nie wiemy, jak, to, jak, to, jak, to, jak się w to wczuć, ale oryginalny tekst z Greka mówi, że Jezus był tak pełen litości dla, dla człowieka, który był chory, który był trendowaty, wyłączony ze społeczeństwa, że wręcz zdjęty litością oznacza w oryginalnym tekście, że On był wręcz powykrzywiany, jego flaki, jego wnętrzności były wręcz poskręcane ze współczucia. Tak można przetłumaczyć to słowo. Zdjęty litością wyciągnął rękę, dotknął go i rzekł do Niego, Chcę bądź oczyszczony. Natychmiast Trąt go opuścił, został oczyszczony. To jest jeszcze inne spojrzenie na ten temat. Emocje pokazywały, jakby uzewnętrzniały to, co ojciec chciał uczynić. Jezus był zdjęty litością. To było pełne emocji, doświadczenie, współczucia, które wprowadziło Jezusa w wypełnienie woli Ojca. Znowu kolejna Ciekawa, um, ciekawe spojrzenie, ale idziemy dalej. Czwarty werset, czwarty fragment. Łukasza 10:21 i to będzie emocja, która chyba budzi najwięcej kontrowersji, bo jeszcze jak mówimy o, o złych emocjach, to jakoś tak nam wszystko łatwiej, ale to będzie skrajnie pozytywna emocja. W tej właśnie chwili, kiedy uczniowie, to jest kontekst taki, kiedy uczniowie wracają i wyrzucają złe duchy, dzieją się znaki i cuda, 72 wraca z posłania, w tej właśnie chwili Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi, roztropnymi, a objawiłeś się prostaczką, tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Rozradował się Jezus w Duchu Świętym. On był zachwycony, on był Cały przejęty, jego emocje były skrajnie rozbudzone, pozytywnie rozbudzone. Inne tłumaczenia mówią, że wręcz tańczył. Różnie można to, to, to słowo greckie przetłumaczyć, ale było to na pewno, tę ekspresję było widać. To było, to było widoczne. Jezus rozradował się w Duchu Świętym i rzekł: Wysławiam cię, Ojcze, Panie, nieba i ziemi. Zobaczcie, że ta radość była powiązana z uwielbieniem. Uwielbieniem Ojca. Uwielbienie Ojca było ekspresyjnie okazane przez Jezusa. To jest nam trudno zrozumieć, sobie wyobrazić, bo my często mamy taki obraz Jezusa z przedwitraża, takiego właśnie rozmodlonego jedynie w ogrójcu. Jezus tak się modlił w ogrójcu, ale też rozradował się w Duchu Świętym. Był pełen radości, to wręcz był wulkan emocji, pozytywnych emocji, kiedy uwielbiał Ojca za to, co uczynił. I zobaczcie, to też jest Jezus, to jest ten sam Jezus. O którym mówimy, ten sam Jezus, którego uwielbiamy. I zobaczcie, że w kontekście całego tego wachlarza emocji, emocje nie są ani dobre, ani złe same w sobie. Myśmy z emocji zrobili wroga życia duchowego, co, co jest według mnie błędem. Teologia moralna mówi o tym, że emocje są moralnie obojętne. To znaczy, z emocji na przykład. Się nie spowiadamy. Z emocji nie musimy się spowiadać. Emocje nie są ani dobre ani złe. Emocje komunikują coś, co się w Tobie dzieje. I teraz dobrze wiedzieć, co się w nas dzieje. Dobrze umieć odczytać emocje, które są w nas, żebyśmy wiedzieli, co się w nas odbywa, co się w nas dokonuje. To jest dobre wiedzieć, co się w nas dzieje. I czasem emocje będą negatywne, czasem emocje będą pozytywne, ale zobaczcie, że one nie są problemem. Ja często mówię tak. Emocje są złe wtedy, tak na chłopski rozum, kiedy hamują cię przed wypełnianiem woli Bożej. Kiedy na przykład, w bardzo prostym przełożeniu, masz już w niedzielę na Mszę Świętą albo na spotkanie wspólnotowe w tygodniu i emocje ci mówią: zostań w domu, pada, nie chce mi się, a trzeba to olać. Wtedy emocje możesz powiedzieć, że są Twoim złym doradcą. Ale kiedy emocje na przykład podpowiadają ci. Masz dobry czas, nie wiem, Bóg wysłuchał Twoją modlitwę, nie wiem, dzieją się dobre rzeczy w Twoim życiu i to Cię zachęca, żeby pójść na uwielbienie, wznosić ręce. Chwała Bogu, korzystaj z tego. Nie nazywaj tego czymś złym. Pocieszenie duchowe, niech będzie pocieszeniem duchowym. Też wielu mistrzów duchowych mówi, yy, czytałem kiedyś, nie pamiętam, który święty to powiedział, ale powiedział, że jednym z powodów, dla których Bóg przestaje nam dać, dawać pocieszenia, jest to, że kiedy On nam je daje, nie umiemy się z nich cieszyć. Bardzo ciekawa intuicja jednego ze świętych. Więc potrzebujemy umieć cieszyć się, kiedy Bóg daje nam pocieszenie. Potrzebujemy iść dalej za Bogiem, kiedy jesteśmy w strapieniu i nasze emocje mówią nam zupełnie co innego. I teraz dojrzałość oczywiście w życiu duchowym będzie polegała na tym, że będziemy umieli wypełniać wolę, wolę Bożą i za Bogiem, zarówno kiedy nasze emocje mówią, a nie trzeba się modlić, teraz już chyba trzeba to zostawić, to w ogóle nic nie daje. Emocje będą nam wiele razy to podpowiadały. Ale i wtedy, kiedy Twoje emocje pomagają ci i są bardziej pozytywne, wtedy też. Potrzebujemy nauczyć się wypełniać Bożą wolę, bo czasami spotykam ludzi, którzy mają problem z wypełnianiem Bożej woli, kiedy dzieje się dobrze. Bo kiedy dzieje się dobrze, myślą sobie: A to może ja sobie sam poradzę bez Boga. Można pójść w taką skrajność również. Więc czy w takich emocjach, czy w takich emocjach, to nie jest ważne. Ważne jest, by wypełniać Bożą wolę. I w tych historiach, które przeczytaliśmy przed chwilą, widzieliśmy Jezusa w różnych konfiguracjach. I to, co jest ważne, to to, że czy w smutku, czy w żalu, czy w yy, we łzach. Czy w jakimś ekstatycznym w ogóle rozradowaniu w Duchu Świętym Jezus wypełnia wolę Ojca? I nie róbmy wroga dzisiaj z emocji. Czasami naprawdę ludzie oglądają nasze chwała i widzą, jak cieszymy się przed Bogiem, podnosimy ręce, i mówią, to jest puste, to jest w ogóle jakaś dzieci nada, to jest przedszkole. A skąd wiesz, skąd wiesz, czy człowiek, który podnosi ręce, nie robi tego wbrew sobie. Na takiej zasadzie, że właśnie zadziało się coś złego, ktoś może zmarł w jego rodzinie i podnosi ręce, wiecie, mówiłem to ze sceny w Krakowie. Był z nami Szymon Czyżewski, który prowadził dwie godziny uwielbienia, wznosił ręce, śpiewał o tym, jak dobry jest Bóg. A to jest chłopak, młody chłopak, który w młodym wieku stracił swoich rodziców najpierw mamę, później tatę. I on musiał stać się naprawdę dorosłym człowiekiem, zanim sam dorósł. I znam dramat jego historii, myślę, że nie cały ale kiedy On podnosi ręce, ja powiedziałem potem ludziom, widzieliście Go? To był chłopak, który przeszedł przez taki dramat i dzisiaj, i dalej, cały czas śpiewa, że Bóg jest dobry. A, a, a kto jest z zewnątrz, maczelność taką, by mówić, o, to takie jest puste, to jest takie e, chwiejne. Czyli to nie jest prawdziwa duchowość. Skąd wiesz, czy On nie jest bardziej dojrzały duchowo od Ciebie, składającego ręce i siedzącego w ciszy? To nie forma Klasyfikuje to, czy coś jest dojrzałe, czy nie. To serce, które zna tylko Bóg. I potrzebujemy naprawdę o tym dzisiaj. Mówić, potrzebujemy się dzisiaj z tym zmierzyć. Zresztą, kiedy wchodzimy w, w teologię i, w, i wchodzimy w ogóle w, w przeżywanie mistyczne, o którym na przykład powie nam święty Ignacy, zresztą e, wielu świętych o tym mówi, ale na przykład ja sam jestem po, po, po rekolekcjach ignacjańskich, po duchowości ignacjańskiej. Święty Ignacy, kiedy uczy kontemplacji, on mówi: Zwracaj uwagę na to, co się dzieje w Tobie, kiedy Czytasz Boże Słowo, kiedy kontemplujesz. Ignacy w kontemplacji, święty Ignacy zapraszał do wejścia zmysłami w te teksty, które czytamy. Często mówił: bądź jedną z osób w tej scenie, poczuj zmysłami, poczuj smakiem, poczuj węchem, poczuj dotykiem tę scenę i zwracaj uwagę na emocje, które tobie towarzyszą, bo przez te emocje Bóg może do ciebie mówić. To tak jak Jezus, który poczuł współczucie do chorego i dlatego wiedział, że Ojciec chce go uzdrowić. Ja, ja sam pamiętam takie sytuacje, gdzie czułem gniew na chorobę w trakcie rozmowy z kimś. I to był dowód na to. Ja wiedziałem w sercu, że Bóg mówi, że się gniewa na tę chorobę. I kiedy modliliśmy się za człowieka, za kobietę, która, do której ja poczułem gniew, do guza, które miał, miała. Po modlitwie o uzdrowienie ten guzek zniknął. W krótkiej modlitwie. To było w jej pracy. Ale to uczucie gniewu było zjednoczeniem z Bogiem, ta emocja była zjednoczeniem z Bogiem. I myślę, że do takiej jedności Bóg nas zaprasza. I wiecie, ja się często modlę. Panie, daj mi czuć to, co Ty czujesz, daj mi czuć gniew do tego, na, na co Ty masz gniew, daj mi czuć współczucie do tych, do których chcesz dzisiaj przyjść ze współczuciem, daj mi czuć to, co Ty czujesz. I, i naprawdę, jeśli Bóg chciałby nas, nas stworzyć cyborgami bez emocji, to stworzyłby nas cyborgami bez emocji. I mam wrażenie, że my czasami naprawdę nie doceniamy tego daru, który otrzymaliśmy, że możemy przeżywać z Bogiem rzeczy. Ja to traktuję jako dar. Naprawdę jako dar. I, I potrzebujemy w Kościele nauczyć się z powrotem cieszyć z Bogiem. Potrzebujemy nauczyć się płakać nad swoimi grzechami, ale i cieszyć się ze zmartwychwstania. Że kiedy jest rano, rezurekcja, święta wielkanocne, żebyśmy śpiewali, że z wstał Pan i się z tego cieszmy, a nie śpiewamy, że z wstał Pan i dłubiemy w nosie, bo myślimy sobie, że, że chyba nic się nie stało. Potrzebujemy dzisiaj naprawdę wierzyć w to, co przeżywamy w Kościele. Kiedy Pan mówi: uwielbiaj mnie, to uwielbiaj go całym sercem. Jeśli przeżywasz trudny moment w swoim życiu, potrafi, potrzebujemy potrafić to nazwać. Ale w tym wszystkim, w jednym i w drugim, potrzebujemy nauczyć się również w każdej chwili, niezależnie od okoliczności, wypełniać Bożą wolę. Takie są moje przemyślenia. Panie, chcemy Cię dzisiaj prosić o to, byśmy, jak Jezus, umieli przeżywać każdą sytuację naszego życia z Tobą i wypełniać Twoją wolę, niezależnie co będzie się w, na w naszym życiu działo. <laughs> Dawaj nam przechodzić przez i ciemną dolinę, i przez te momenty, w których dzieje się dobrze, zawsze wypełniając Twoją wolę. Proszę Cię Panie, byśmy naprawdę Cię naśladowali we wszystkim, co się dzieje w naszym życiu i niech imię Twoje będzie uwielbione w nas, tak jak w życiu Jezusa. O to wołamy, o to prosimy w imię Jezusa Chrystusa. Amen. Kochani, trzymajcie się, módlcie się za mnie, ja modlę się za was. Widzimy się niebawem na żywo 29 października, na senatorskiej i na transmisji, która będzie na żywo. Będziemy modlić się w Waszych intencjach. Trzymajcie się, jeśli chcecie, żeby ten odcinek dotarł jak najszerzej, jak najdalej. Dajcie łapkę, komentarz, to pomoże nam rozejść się temu odcinkowi wszędzie po internetach. Z Bogiem, do zobaczenia.